Pozwoli pan przewodniczący, bo przyznam szczerze, że mnie całkowicie pan przewodniczący Wawak zaskoczył. Eee, czyli rozumiem, że to rodzaj kary.
Nie rodzaj kary, ja tylko...
Ale pan przewodniczący dokładnie takich słów w tej chwili yy, użył.
Nie. Ja tylko, ja tylko powiedziałem...
Yy, nie, nie, panie przewodniczący, bardzo proszę. Ja słuchałem cierpliwie do samego końca. A im dalej, tym byłem bardziej zaskoczony. Yy, czyli rozumiem, że yy, taka decyzja o zmianie godziny nie była spowodowana tym, że yy, któremuś z radnych tak na dobrą sprawę przeszkadzało to, że nie może wieczorem spędzać czasu z rodziną, tylko jest to forma zemsty politycznej, do której notabene ja się poczuwam jako ostatni. Bo po pierwsze, w przypadku byłego radnego, pana Sławomira Nalborczyka, to przecież nie ja wsiadłem do samochodu, tylko on.
Zgadza się, to była jego wina, zgadza się.
To nie ja otrzymałem <laughs> wyrok prawomocny, tylko on. Co do, co do szczerości jego słów, kiedy przepraszał tutaj w tym miejscu, mniej więcej tam, gdzie pan siedzi, za to, co się stało, w kontekście później podjętych przez niego działań odwoławczych, śmiem wątpić w prawdziwość tego oświadczenia, ale to jest moja subiektywna ocena. Jeśli chodzi o tak zwane ataki, panie przewodniczący, bo mam na myśli, przypuszczam, że ma pan na myśli atak na atak. Ma pan na myśli kroki podjęte przez Stowarzyszenie Nasza Gmina w sprawie mandatu pana radnego Tomiczka. To proszę bardzo mi nie przypisywać autorstwa tych działań. Jedyną moją zawsze, i to się nie zmieni absolutnie do ostatniego dnia, kiedy będę zasiadał w tym szacownym gronie, jedyną moją intencją jest praca dla dobra społeczeństwa gminy Porąbka. Jeżeli pojawia się wątpliwość w stosunku do prawomocności mandatu któregokolwiek z radnych, to ja uważam, że tę wątpliwość należy rozwiać. Jednocześnie proszę zauważyć, że w sprawie pana Tomiczka mój głos był jednoznaczny. Jako Rada nie jesteśmy w stanie ocenić, czy ten mandat jest wykonywany zgodnie z ustawą, czy też nie. Państwo podjęliście inną decyzję w tym zakresie i mnie pozostaje się do tej decyzji dostosować. Pan, panie przewodniczący, podjął decyzję o tym, że zmienia godzinę na godzinę trzynastą. Proszę bardzo, jeżeli pan zmieni na godzinę dziesiątą, proszę mi wierzyć, że akurat w moim wypadku absolutnie to nic nie zmieni. Niemniej jednak, panie przewodniczący,